Panie Rafale, nasze wspaniałe kaczki są pokryte poligrafenem, posiadają moduł GPS. I powiem panu szczerze, to jest bardzo dobry produkt, a dodatkowo gwarantujemy panu najlepszą obsługę klienta.
Andrzej znowu popełnił kilka błędów w swojej rozmowie sprzedażowej. Jakie to błędy? Nie będę Ci teraz o tym mówić. Natomiast mam dzisiaj dla Ciebie jedno pytanie. Czy spotkałeś kiedyś sprzedawcę, który o swoim produkcie mówił, że jest kiepski, a o obsłudze klienta w swojej firmie, że jest beznadziejna? Nie? No właśnie. Każdy sprzedawca, nawet ten najsłabszy, używa właśnie tych dwóch farmazonów, czyli że jego produkt jest dobrej jakości, a jego firma daje profesjonalną obsługę klienta. Jestem głęboko przekonana, że można lepiej mówić o swoich firmach i o swoich produktach. Przyjdź na nasze szkolenie, a ja pokażę Ci, za pomocą jakich technik i jakich sformułowań możesz mówić lepiej o swoim produkcie i o swojej firmie. Nie sprzedawaj tak jak Andrzej.